W Szczecinie faktu chrztu promu Jantar Unity. Ten chrzest miał miejsce o godzinie piętnastej. Tłumy zgromadziły się na wałach Chrobrego. Jest nam z tego powodu bardzo, bardzo miło. A teraz wydarzenie, które sprawi, że mnóstwo zdjęć, rolek, filmów i publikacji dosłownie zaleje social media. I nic dziwnego, bo niecodziennie taka przestrzeń jak właśnie przestrzeń promu, jego fasada, jego bok, który możemy właśnie widzieć na wałach Chrobrego, zamieni się w planszę do fantastycznego multimedialnego pokazu. Dodam, że pierwszy zacznie się lada moment, a drugi będzie mieć miejsce punktualnie o godzinie dwudziestej. Wspaniałego oglądania!
Polska Żegluga Promowa, filar programu Polskie Morze. Oto moment, w którym tradycja spotyka się z nowoczesnością. Rozpoczynamy nowy rozdział współpracy na morzu. Rozdział, który poprowadzi nas dalej niż kiedykolwiek wcześniej. Od ponad trzydziestu lat zapewniamy pewny, sprawdzony transport pasażerski i cargo. Nasza historia to tysiące rejsów, setki załóg i miliony kilometrów na morskich szlakach. Z pokładu Unity Line wyruszały rodziny, kierowcy, przedsiębiorcy. Wszyscy ci, którzy zaufali naszej niezawodności. To opowieść o konsekwencji, doświadczeniu i ludziach, którzy tworzą fundamenty naszej żeglugi.
Unity Line należy do szczecińskiej grupy kapitałowej Polskiej Żeglugi Morskiej, jednego z liderów polskiej gospodarki morskiej. Szczecin, miasto otwarte na morze, na świat, na przyszłość. To właśnie tutaj bije serce nowego operatora. W porcie, który od pokoleń budował swoją tożsamość na sile gospodarki morskiej. Stąd wypływają nasze ambicje. Tu zaczyna się nowa droga. Nowe Promy Polska to przestrzeń zaprojektowana od podstaw z myślą o komforcie, wydajności i bezpieczeństwie.
Nowoczesny napęd L N G Hybrid. Moc, innowacja i troska o środowisko naturalne. Nowe promy Polska. Przyjazne morzu, ludziom i naturze.